Jestem w West Sussex, w Cecilii. Chyba tak to się czyta. No, nie, w Selsey. I mamy nazwę ulicy High Street. Słuchajcie. Każde miasto w Anglii, z wsiami nie jestem pewien, mają High Street. High Street to jest główna ulica. Także jestem ciekawy, jak to będzie tutaj wyglądało na tej głównej ulicy w Selsey. Czy tam Selsey. Czy gdzieś nad samym wybrzeżem pod Chichester. Przez korki i roboty drogowe nie wyrobiłem się tutaj na strzała. Musiałem pauzować. Miałem zamiar być na 10, jest cholera za <clears throat> 25 12. No ale cóż, bywa i tak. Musiałem wziąć pauzę przez korki i roboty drogowe. Nie dało się inaczej. A miałem napisane, że mam być tutaj nie na godzinę, tylko AM, czyli przed południem. No i gdzieś na tej ulicy to ma być, nie? Selsey Press. Kurde. Także jestem przed południem, no. Na papierach nie mam, dopiero zobaczyłem to niedawno, na papierach mam napisane, że mam być na 8 niby. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, nie wiem, o co chodzi tam. Zaraz się okaże. Przecież gdzie ja mam tu stanąć w ogóle, nie? Przecież to nie może być tutaj, ej. Ogólnie to znowu nie ogarnąłem, bo kamera mi padła. Znowu w poniedziałek. Wjeżdżaliśmy, stałem naprzeciwko tej apteki, mniej więcej jak mi padła kamera, może trochę wcześniej. Także tu mamy skrzyżowanie. A tu jest wjazd, ja tam musiałem podjechać do przodu i tu się wcofać. No a tak to wygląda z tyłu. Też niedużo miejsca. Strasznie dużo miejsca i ogólnie żeśmy rozładowywali to tak, on tam zdjął chyba, nie wiem, z 15 palet. I później ja jechałem wózkiem, nie? Musiałem mu te palety podawać. No i git, no nie, nic nie było, że się spóźniłem czy coś, nie mówił. Cieszył się, że mu pomagam tak naprawdę. Wysłałem SMS-a, tutaj doszedł, ale to nie ten. Co robimy dalej? Nie wiem. Jestem daleko.
Bardzo daleko. Także, o, jest coś. Nie, też od kobiety drugi. Także czekamy. No, to co, włączamy koguty i wyjeżdżamy, nie? Masakra tu będzie. W lewo, muszę jechać w lewo, nie mogę jechać w prawo. Bo w prawo nie mam nawrotki. Jak ja tu wyjadę, nie?
For the first time I met you, I knew that there is no going back. Gotta keep pushing through. I've never felt such power in the game of love. I have to feel you. I have to know it's true.
I will love you all my life from now on, for a lifetime, for a lifetime. I will love you all my life from now on, for a lifetime, all my life from now on, now on.
Dostałem zlecenie, słuchajcie, do Timber Yardu w Purfleet, po drewno. Także nie wracam dzisiaj do domu. To mamy dostarczyć na jutro rano do Fulham. Byliśmy to tam chyba, jeśli to jest to samo miejsce, nie wiem jeszcze. Nie mam papierów. Tak w centrum Londynu, przy samej rzece, taki Juiceonic, kurde, był niedawno. Znaczy jakiś czas temu, no. I to będzie chyba to, idę się zabukować. Ładunek niegotowy. Nie mam numeru naczepy, nic nie wiem. Wjeżdżam tutaj na parking. Jak mi otworzy drzwi, te drzwi mówię. Szlaban. I zjemy coś sobie, bo jestem głodny piekielnie. Mam nadzieję, że kurde, jak to nie jest załadowane, to ja się tu nie zdziwię się, jak będę tutaj spał, nie? Jest! Jest, słuchajcie, mam! Mam zlecenie, mam naczepę, mam towar. Przepraszam, że za bałagan, a dopiero wstałem. Ja tylko wstałem. Szybka kawusia. A mi się tu dobrze spało, nie? Nie wiem, co tu jest, ale normalnie najchętniej bym jeszcze przespał pół dnia. A nie mam tak nigdy, nie? Śpię tam do jakiegoś momentu, przeważnie, i budzę się. A tutaj, nie, tutaj mógłbym siedzieć i siedzieć. Naczepa jaka tu jest. Come to me, baby. Aha, aha. Come to me, baby. Nie ma naczepy napisanej tutaj, tak jak są u wszystkich. Tylko kurde, co tu jest za naczepa? Huk wie.
Nie wiem, która jest moja naczepa. No i tak wygląda mój ładunek drewna. Zbyt dużo miejsca to tutaj nie ma, co? Zobaczcie. Ja tu mam włożyć kurwa pasy, nie? Jak tutaj jest... To jest moja ręka, to jest 15 centymetrów jakieś mniej więcej, nie? Jak ja mogę tutaj zrobić? Robię to już czwarty raz bodajże, może się uda chociaż, nie? Nie, nie udało się, kurwa, nie? Dobra, skoczę ja chyba po drugiej stronie i to po prostu zrobię ręcznie, bo ja tego kurwa tu nie przerzucę, nie? Inaczej się nie da. I tu jeszcze musimy to złapać. Także tam będzie trzeba oczko przesunąć. Dzisiaj wycieczka po Londynie, jedziemy do tego Fulham. Przy Tamizie, kurka wodna, tam tak wąsko, niedobrze było, <clears throat> mało miejsca. No ale nic, robotę trzeba zrobić. Wjeżdżając do Londynu przy A1 stwierdziłem, że się wypauzuję, bo mi tam 3 godziny z hakiem już czasu pracy minęło. Także wolę, nie mówię, nie wjeżdżać do Londynu z tylko 3 godzinami. Wypauzowałem się, wyczyściłem tachograf, także można jechać. Teraz nic mi nie grozi, chyba. Mogą być korki, może być wszystko. Zresztą była wtedy 9. godzina, także 9 to jest najgorsza godzina, bo szkoła idzie, nie? Wszystko do szkoły lata i za szkoły, także nie jest to ciekawa <clears throat> pora do jazdy. No i jesteśmy prawie na miejscu. Ostatnio jak tutaj przejeżdżałem, to były takie małe roboty drogowe. <clears throat> I mi się tam znak zaplątał pod koło w naczepie. Pamiętam, tam jakaś miła pani mi przestawiała ten znak, bo ja już miałem wychodzić, albo w sumie można było jechać, a to jeszcze by strzeliło komuś w oko czy coś, bo to plastik był. I tu z prawego pasa trzeba w lewo jechać, nie? Inaczej się nie da, tylko trzeba bardzo uważać teraz na po lewej stronie na wariatów. Tu już jakiś jeden chętny jedzie. Proszę bardzo, się wpierdzielił. Aż miło, nie?
No i zaraz zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało, kurka wodna. Czy wjadę od razu, czy trzeba będzie czekać, czy będzie miejsce, żeby czekać, jeśli trzeba byłoby czekać. Bo tu o, jest taka ulica, jak widać. Zaraz za zakrętem tutaj będzie w prawo zakręt. Jest nas... O kurde, tu jak się poustawiali. Jest nasz Juson. No i właśnie o tym mówię. Tutaj może się wszystko zdarzyć. Tu budowa na budowie. Uciekaj mi stąd, Juruś. Jaki tu ścisk jest, nie? No i tu jest ten Jusonik. O, już ktoś czeka, zajebiście. Gdzie ja mam tu teraz stanąć, nie? Patrzcie na to, jaka tu jest lipa. Żeby tu się wcofać, nie? Czy ja teraz nie cofam ogólnie, tylko się przestawiam. Rewelacji nie ma, patrzcie na to. No ale trzeba to zrobić.
Love burns in the night, it keeps us alive when we're not strong enough. Bombs light up the sky, there's fear in your eyes. I'll be your armor. I remember yesterday, you and I were unafraid. You held my hand Through the fire. We will fight and we will reign through the smoke and through the pain. We will be survivors. Ride or die. Ride or die. Ride or die. Ride or die. I'm your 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 ride or die.
Wyjeżdżam z tego Londynu właściwie. Masakra jakaś, słuchajcie. Tam nie mogłem skręcić w lewo, nie nagrywałem tego, bo nie. Jeszcze bym się wkurzał tylko za mocno na tą kamerę. W lewo nie mogłem wyjechać, bo się porozstawiali tak, żebym tam pościągał osobówki na zaparkowane. No i musiałem w prawo. <clears throat> Jak ostatnio tam byłem, pojechałem w prawo, ponieważ myślałem, że wyjadę po prostu, nie? Ale ostatnio jak byłem, to dałem w prawo, później przez taką dróżkę i znowu w prawo. <clears throat> I tam sobie wyjechałem. Tym razem się nie udało, ponieważ po lewej stronie tej drugiego skrętu w prawo stały osobówki, tam jest parking był, a jak ja tam wyjeżdżałem po piątej czy koło szóstej już było wtedy kiedyś, to tam byłem ostatnio.
Kurwa, tak się wpieprzają pod koła, kurwa, jakby nie wiem co.
Cio! To ten... Tam nikt nie stał, nie? Było późno do tego, a teraz w dzień stali, no i zaczęło się wtedy, nie? Buch cofanie, jakiś Jaguar za mną nie zajarzył w ogóle, nie chce się wycofać, musiałem go strąbić, dopiero zajarzył, że on musi się wcofać, bo panisko stoi i czeka, że aż ja podskoczę chyba. No i dawaj, kurde, cofałem się z powrotem, no to spróbuję drugą stronę, jak nie w lewo, to w prawo, nie? Znaczy jak nie w prawo, to w lewo, no w lewo się udało. Później znowu, zaraz trzeba było w prawo, w prawo też na dwa razy, bo nie ogarnąłem, tam stały, były słupki takie po prostu żeliwne. I musiałem się jeszcze bardziej łamać, tam kurde, no masakra. Później jakaś baba na mnie nakrzyczała, bo jej wyjechałem w osiedlówce, bo ja to były osiedlówki, nie? I wyjeżdżałem jej z tą osiedlówką, ona chciała jechać prosto, ja rozłożyłem ręce, no ja cofać nie będę, sorry, mówię, nie? I ona tam już coś tam na mnie klaszcze, że mi brawo biła za wspaniałomyślność chyba, nie? Jakaś Hiszpanka, bo zaczęła coś po hiszpańsku się drzeć. Pojechała, nie? Mówię, dobra, jesteś pierdolnięta tej.
No i tak, trochę zdenerwowany wyjeżdżam z tego Londynu. Swindon nie mam, cholercia. Jadę na bazę. Zobaczę, muszę tu się zaraz wypauzować na M4, to będzie pierwszy serwis jest zaraz. I tam będę pauzował. I ten, no i jadę na bazę. Później mamy Tamworth na jutro mamy. Ale nie wiem, czy ja będę spał, czy z tym pojechać. Zobaczę, w której wrócę, podejmę decyzję. Nie mam pojęcia. Jestem tak zmęczony po tym dniu w Londynie, słuchajcie, że mam wszystkiego dosyć. Cały dzień w Londynie. Jest pół do czwartej, nie? A ja jeszcze, no już wyjechałem, no bo teraz już można powiedzieć, że wyjechałem. To już M4 się zaczyna. No także jest już po. No ale co się najadłem nerwów, to moje, nie? Mam nadzieję, że w tym tygodniu nie wrócę do Londynu. Trzymajcie kciuki. Lecimy. Cześć kochani, lecimy do Tamworth. Jest 5 rano, jesteśmy spóźnieni. Tak jadę w tej mgle, już teraz o, trochę przeszło. <laughs> Zacząłem mówić o mgle, proszę bardzo, mgła przeszła. A chciałem powiedzieć, że ta pora w Anglii jest <clears throat> taką porą, że właśnie często występują rano mgły. Z uwagi na to, że w dzień jest dość ciepło, już naście stopni. I ja wczoraj miałem chyba 17 najwięcej, nie, 18 było najwięcej. Byłem w tym Londynie całym. No i w nocy spada temperatura tak do koło zera. Teraz jadę, mam 3. Jest 5 rano, nie wiem, czy wcześniej nie było trochę zimniej na przykład. No i jest mgła z tego powodu rano. Także tak to wygląda w tej porze roku. A z moim szczęściem jest tak, że właśnie zacząłem mówić, nie mam tej mgły, ale widać ją tam nad tą stacją. Teraz po prawej stronie może troszkę. Mam tutaj zrzucić w dokach i później lecę na Swindon. Kurwa. Jesteśmy w Felixstowe. Ja mam tutaj dwie paletki do dostarczenia. Tyle. Muszę tylko pas zdjąć. To są termostaty jakieś. Wracam na bazę i lecimy na Aldika do Swindon. Prawdopodobnie.
Słuchajcie, <clears throat> tak jadę i rozmawiamy na Zello. Ktoś zapodał pomysł, żeby na forum www.kierowcauk.pl w dziale zdjęcia ci, co korzystają z Zello, żeby powrzucali swoje tam niki z Zello ze zdjęciami ciężarówek i moglibyśmy w ten sposób się łatwiej poznawać na trasie, jakbyśmy się tam gdzieś mijali. Może to nie głupie. Zachęcam gorąco, słuchajcie, do wrzucania swoich właśnie fotek. Nie tylko nie musicie być na Zello, żeby to zrobić. Pochwalcie się tam swoimi rumakami, bo dział stoi pusty po prostu i jak się nie zacznie coś ruszać, to go zlikwiduję. Tak naprawdę. I co jeszcze? No zachęcam, zapraszam, słuchajcie, na Zello. Dołączyć do naszej społeczności, no bo coraz więcej osób wchodzi i robi się coraz fajniej. Także polecam kanał. Można sobie porozmawiać, jak ktoś się nudzi, jedzie, o drogę spytać, o cokolwiek spytać. Raczej przeważnie zawsze ktoś tam jest chętny do pomocy i nam może pomóc. Także tyle. Ja, co tam u mnie, no kurde, jakoś ten tydzień taki słaby, słuchajcie. Mało nagrywam, a niby karta pełna. Tak, tu więcej widoków nagrywam, cholera, jak jakiejś merytorycznej gadki czy czegokolwiek chociażby. No ja lecę do Swindon. Jest godzina wpół do szóstej. Myślę sobie spać na serwisach na M40. Tutaj pan mi właśnie jechał szybko, teraz znaczy jechał wolno, teraz mi przyspieszył. I sobie tak jedziemy razem. Patrzcie. Jutro mamy Swindon na 7 godzinę. Także powinno być ok. Z dzisiejszą pauzą trochę nawet więcej powinienem jej dziabnąć. No mi tu zaraz będzie wyskakiwał w prawo, bo tu Maritime jedzie. No to ja mu hyc na prawo, widzicie? Maritime bierze, ale to, że jechał wcześniej wolno, to chyba pod górkę było, bo coś mu nie szło. Miałem jechać dzisiaj na serwis Scanii, nie pojechałem, bo popierdzieliło się Lindsay i zapomniała, że to jest na jutro, a nie na dzisiaj i tak wyszło. Także tak, jakoś ten tydzień leci. Słabiej chyba. Nie wiem, co to będzie, słuchajcie. Po tym Swindon. No nic, tak czy siak, słuchajcie, zapraszam na forum, zapraszam na Zello, udzielajcie się i twórzcie naszą kochaną społeczność. Do usłyszenia w eterze.
Cześć wam, siedzę, jesteśmy w PFI. Mało nagrywam w tym tygodniu ogólnie. Film zrobię chyba, bo już tam coś nagrałem, to zrobię, dokończymy to. Dzisiaj byłem w Swindon, co tam było troszkę widać. No niezbyt dużo się dzieje, mimo tego, że no jestem cały tydzień poza domem, ale jakoś dupy nie to nie urywa, też nie chcę pokazywać się, powtarzać się. Dzisiaj tę ciężarówkę biorę na serwis i jestem zmuszony niestety czekać tam, bo nie chcą dawać już samochodu. Pisałem jej, że mogę, ona się spytała mnie się, czy mogę tam poczekać, nie? Bo ja chciałem sobie załatwić samochód, tak jak zawsze było. Nie, nie, nie można już. I będziesz mówić, napisała mi, że będę musiał czekać. Ja mówię, dobrze, do 20:15 mogę czekać, nie? Do 20:15 mam czas, a jak samochód nie będzie gotowy przed 20:15? Nie wiem, hotel. Chyba. No bo co? A jutro nie wiem co robię, też pewnie jakieś pierdoły, bo to piątek, także tyle, kochani. Pogoda ładna, ciepło się zrobiło. Tak, co, no zapraszam was na Zello, bo tam się dzieje, tam ciągle siedzę i przez to Zello tak naprawdę w tym tygodniu coraz mniej nagrywałem i tak to wszystko wyszło. No nic, trudno. Tak czy siak, trzymajcie się. Scania wyjechała z serwisu, mam 5 minut do domu. Wyjeżdżam pełną parą, zadowolony, po 3 godzinach czekania, a tu klops, wypadeczek. Także ja i moje szczęście. Cześć moi mili, jest piątek, ja robię shunting, jak widać dźwig właśnie do mnie zapierdziela.
I tak, i to by było na tyle tak naprawdę. Nie będę tutaj się rozwodził nad niczym. Jest piątek, shunting. Pogoda jest do dupy. Otworzę sobie szybkę, żeby wiedział, czy już mi kładzie kontener. No i to tyle, no i to tyle. Taki w tym tygodniu ten film mi się nie podoba tak naprawdę, bo sam nie wiem, czy go wrzucę. Pewnie jak go już widzicie, no to go wrzuciłem. Ale no, tak jest jak jest, słuchajcie. Po prostu za dużo czasu spędzam na CB Radio chyba i dużo, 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 dużo z chłopakami gadam i kurde, no i tak wyszedł ten film. Nieważne. No co, dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie. Już niedługo obiecuję nowości na kanale. Niektórzy wiedzą, niektórzy nie. Jak są na Zello, to coś więcej wiedzą, bo tam jednak się rozmawia. Także pamiętajcie, zaglądajcie na forum, zaglądajcie na Zello i do zobaczenia gdzieś na trasie lub w eterze. Trzymajcie się, pa pa.